Czy obudziłeś się kiedyś w nocy z uczuciem, że coś niewidzialnego zakłóca spokój twojego domu? Ojciec Pio, jeden z najbardziej niezwykłych świętych, ostrzegał przed duchowym zagrożeniem, które niepostrzeżenie wkrada się do naszych domów, zabierając harmonię, zdrowie i pomyślność naszych rodzin. Dziś zdradzę Ci sekret, który przez długi czas był przekazywany jedynie wąskiemu gronu osób. W tych trudnych czasach duchowych stał się on niezbędny dla każdego wierzącego. Jeśli zmagasz się z niewytłumaczalnymi konfliktami rodzinnymi, problemami zdrowotnymi czy finansowymi, ich źródło może być duchowe, nie fizyczne. Według ojca Pio drzwi twojego domu to portal energetyczny, przez który przepływają nie tylko ludzie, ale także energie. Bez właściwej ochrony duchowej twój dom staje się podatny na wpływy systematycznie niszczące spokój twojej rodziny. Wielu z nas skupia się na fizycznym bezpieczeństwie, zamkach, alarmach, kamerach, kompletnie zapominając o duchowej tarczy, która zatrzymuje negatywne energie na progu. Częstsze kłótnie, niespokojne dzieci, chroniczne zmęczenie mimo wystarczającej ilości snu, to mogą być znaki, że twój dom potrzebuje duchowej ochrony. Metoda przekazana przez ojca Pio jest tak skuteczna, że osoby, które ją zastosowały, doświadczyły natychmiastowej przemiany atmosfery w swoim domu. Wyobraź sobie, zaledwie 3 dni wystarczą, by napięcia zaczęły znikać, a konflikty ustępować miejsca głębokiemu spokojowi. Jeśli wierzysz w duchową moc ochrony ojca Pio, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, strzeż mojego domu. Ten akt wiary rozpoczyna proces duchowej ochrony. Podziel się również tym filmem z osobami, które mogą potrzebować tej wiedzy. Pamiętaj, przekazując błogosławieństwo, otrzymujesz je z powrotem pomnożone. W dzisiejszym świecie pełnym duchowych zagrożeń, nauki Ojca Pio, człowieka, który nosił stygmaty Chrystusa i widział rzeczywistość duchową tak wyraźnie jak my, fizyczną, stają się bezcennym darem. Niektóre domy mają w sobie tę szczególną atmosferę spokoju, jakby anioły wypełniały każdy kąt. Dziś twój dom może stać się jednym z nich. Zanim przejdę do szczegółów metody ochrony, muszę cię uświadomić o 5 duchowych zagrożeniach, które mogą już wpływać na twoje życie rodzinne. Zostań ze mną do końca, gdyż podzielę się specjalną modlitwą aktywacji, którą sam Ojciec Pio przekazał swoim duchowym dzieciom. W połączeniu z 3 świętymi elementami stworzy ona wokół twojego domu nieprzeniknioną barierę ochronną. Czy jesteś gotowy poznać duchowe niebezpieczeństwa czyhające tuż za progiem twojego domu? Przyjrzyjmy się 5 ukrytym zagrożeniom, o których mówił Ojciec Pio.
Ojciec Pio przez lata swojej posługi dostrzegał to, co dla większości z nas pozostaje niewidoczne. Widział duchowe zagrożenia przenikające do naszych domów, niszczące rodziny od wewnątrz. Nazwał 5 najpoważniejszych niebezpieczeństw, które mogą atakować twój dom przez niechronione drzwi. Pierwszym zagrożeniem są resztkowe energie negatywne. Każda osoba wchodząca do twojego domu przynosi ze sobą nie tylko swoje fizyczne ciało, ale również energetyczny ślad swoich myśli, emocji i doświadczeń. Wyobraź sobie sąsiadkę, która odwiedza cię po kłótni ze swoim mężem. Choć nie mówi o tym otwarcie, niesie ze sobą ciężar gniewu i rozgoryczenia. Te uczucia, jak niewidzialna mgła, mogą osadzać się w twoim domu, szczególnie w okolicy drzwi wejściowych. Z czasem te energie zaczynają wpływać na domowników. Pojawiają się nagłe sprzeczki bez powodu, dzieci stają się bardziej nerwowe, a ty sam czujesz się przytłoczony, nie wiedząc dlaczego. Drugim niebezpieczeństwem są otwarte portale energetyczne. Ojciec Pio nauczał, że drzwi domu to nie tylko fizyczna konstrukcja, ale również duchowy punkt przejścia. Niechronione drzwi mogą stać się portalem dla bytów duchowych, które nie są zaproszone. Nie mowa tu o dramatycznych opętaniach znanych z filmów, ale o subtelnej obecności, która powoli zmienia atmosferę domu. Zauważasz to w postaci niewytłumaczalnych lęków nocnych, szczególnie u dzieci, uporczywych koszmarów, uczucia bycia obserwowanym czy też nagłych, mrocznych myśli, które wydają się pochodzić znikąd. Trzecim zagrożeniem, często pomijanym, są blokady dobrobytu. Ojciec Pio tłumaczył, że przez drzwi domu przepływa nie tylko energia duchowa, ale także energia dobrobytu i pomyślności. Niechronione drzwi mogą blokować napływ łask materialnych. Czy zauważyłeś, że mimo ciężkiej pracy pieniądze zdają się przeciekać przez palce? Że nawet dobre decyzje finansowe nie przynoszą oczekiwanych rezultatów? To może być znak, że próg twojego domu zamiast przyciągać błogosławieństwa, odpycha je. Czwartym zagrożeniem są pola energetyczne zakłócające zdrowie. W pobliżu niechronionych drzwi tworzy się strefa energetycznego dysonansu, która może bezpośrednio wpływać na zdrowie domowników. Ojciec Pio obserwował to zjawisko wielokrotnie. Osoby mieszkające w domach z duchowo niechronionymi wejściami częściej doświadczały niewyjaśnionych dolegliwości zdrowotnych, przewlekłe zmęczenie, które nie ustępuje mimo odpoczynku, nawracające bóle głowy, zaburzenia snu, nieregularne cykle hormonalne u kobiet. Wszystkie te symptomy mogą mieć swoje źródło w duchowym zakłóceniu przy wejściu do domu. Piątym, najgroźniejszym niebezpieczeństwem są ukierunkowane ataki duchowe. Ojciec Pio ostrzegał, że osoby praktykujące czarną magię czy wysyłające intencjonalnie negatywne energie w stronę innych szukają najsłabszego punktu domu, a tym zazwyczaj są drzwi wejściowe. To przez nie najłatwiej przeniknąć złym życzeniom, klątwom czy zawiści. Skutki takich ataków mogą być dramatyczne. Nagłe pogorszenie zdrowia, seria niewytłumaczalnych nieszczęść, rozpad relacji rodzinnych, które dotąd były silne. Co łączy te wszystkie zagrożenia? Wszystkie wykorzystują fakt, że większość z nas nie jest świadoma duchowego wymiaru naszych domów. Traktujemy drzwi jako zwykły element konstrukcyjny, zapominając o ich symbolicznym i energetycznym znaczeniu. Drzwi od tysięcy lat w niemal każdej kulturze i religii były uważane za granicę między światami, miejscem, które wymaga szczególnej ochrony. Jednak sama świadomość zagrożeń to dopiero pierwszy krok. Aby skutecznie chronić swój dom, musisz najpierw nauczyć się rozpoznawać sygnały ostrzegawcze, które wskazują, że twój dom może już być pod wpływem tych niewidzialnych sił. W następnej części opowiem Ci o trzech niepokojących znakach, które pojawiają się w domach duchowo narażonych. Te sygnały są jak czerwona lampka ostrzegawcza. Ignorowanie ich może prowadzić do poważniejszych konsekwencji dla Ciebie i Twoich bliskich. Pamiętaj, że wiedza przekazana przez Ojca Pio nie ma na celu wywołania lęku, ale wzmocnienie Ciebie i Twojej rodziny. Świadomość duchowych zagrożeń to pierwszy krok do skutecznej ochrony Twojego domu. Miejsca, które powinno być sanktuarium pokoju i miłości dla całej rodziny. Jak rozpoznać, że Twój dom potrzebuje duchowej ochrony? Ojciec Pio nauczał, że zanim negatywne energie całkowicie opanują przestrzeń domową, pojawiają się wyraźne sygnały ostrzegawcze. Jeśli nauczysz się je dostrzegać, możesz zareagować, zanim sytuacja stanie się poważniejsza. Pierwszym niepokojącym znakiem są nagłe zmiany w zachowaniu członków rodziny. Harmonia domowa jest jak delikatna tkanina. Gdy wkrada się duchowe zakłócenie, zaczyna się ona pruć. Zaczynasz zauważać, że kłótnie pojawiają się częściej i wybuchają z błahych powodów. Spokojne dotąd dzieci stają się rozdrażnione, mają problemy z koncentracją lub snem. Twój małżonek reaguje nerwowo na pytania, które wcześniej nie wywoływały napięcia. To, co wygląda jak zwykłe problemy rodzinne, może być w rzeczywistości objawem duchowego zakłócenia. Ojciec Pio często mówił swoim duchowym dzieciom, że pierwszym celem sił negatywnych jest zniszczenie harmonii rodzinnej, bo gdy rodzina jest podzielona, staje się łatwiejszym celem. Drugim sygnałem są dziwne manifestacje fizyczne w domu.
To zjawiska, które trudno wytłumaczyć zwykłą logiką czy prawami natury. Sprzęty elektroniczne psują się jeden po drugim, mimo że były sprawne. Żarówki przepalają się nadzwyczaj często, szczególnie w pobliżu drzwi wejściowych. Rośliny umieszczone przy wejściu więdną bez wyraźnej przyczyny, mimo dobrej pielęgnacji. Zwierzęta domowe zachowują się nietypowo. Kot syczy w kierunku pustego kąta, pies nie chce wejść do określonych pomieszczeń lub szczeka na niewidzialnego intruza. Trzecim, najbardziej osobistym znakiem są zaburzenia w twoim samopoczuciu. Gdy wchodzisz do domu, zamiast uczucia ulgi i odpoczynku, doświadczasz niepokoju lub przygnębienia. Cierpisz na bezsenność bez wyraźnej przyczyny medycznej. Budzisz się bardziej zmęczony niż przed położeniem się spać. Kobiety mogą doświadczać zaburzeń cyklu miesięcznego. Pojawiają się niewyjaśnione bóle głowy, szczególnie po dłuższym przebywaniu w pobliżu wejścia. Odczuwasz niepokój, którego nie potrafisz uzasadnić, jak gdyby część ciebie wyczuwała obecność czegoś niepożądanego. Małgorzata, nauczycielka z Gdańska, przez 2 lata cierpiała na nawracające ataki paniki. Lekarze przepisywali mi leki przeciwlękowe, ale intuicyjnie czułam, że problem nie jest czysto medyczny. Był związany z moim domem. Gdy wyjeżdżałam, objawy ustępowały. Dopiero gdy odkryłam nauki ojca Pio o ochronie drzwi wejściowych i zastosowałam je, ataki paniki całkowicie ustąpiły. Szczególnie niepokojące jest, gdy te 3 rodzaje sygnałów, zmiany w zachowaniu rodziny, dziwne manifestacje fizyczne i zaburzenia samopoczucia pojawiają się jednocześnie. To wyraźny znak, że twój dom potrzebuje natychmiastowej duchowej interwencji. Zanim jednak przejdę do metody ochrony przekazanej przez ojca Pio, chciałbym podzielić się z tobą czymś specjalnym. Dla tych, którzy pragną głębiej zrozumieć duchową mądrość ojca Pio, przygotowaliśmy wyjątkowy e-book Duchowe sekrety ojca Pio. Ta książka zawiera potężne modlitwy, refleksje oparte na jego naukach i praktyczne porady, które pomogą Ci wzmocnić Twoją duchowość i ochronę Twojego domu. Link do tego materiału znajdziesz w komentarzach pod filmem. To nie jest zwykły zbiór modlitw, to kompendium wiedzy duchowej, którą ojciec Pio przekazywał tylko swoim najbliższym uczniom. Teraz ta wiedza może stać się częścią Twojego duchowego dziedzictwa. Ale wróćmy do naszego tematu. Wiedząc już, jakie zagrożenia czyhają na Twój dom i jak rozpoznać ich obecność, musisz jeszcze zrozumieć, dlaczego niektóre powszechne metody ochrony duchowej zawodzą.
W następnej części omówię trzy najczęstsze błędy, które popełniamy, próbując chronić nasze domy. Błędy, które mogą nie tylko nie zapewnić ochrony, ale wręcz pogorszyć sytuację. Próbując chronić swoje domy przed negatywnymi wpływami duchowymi, wielu z nas nieświadomie popełnia błędy, które osłabiają naszą ochronę. Ojciec Pio przestrzegał przed trzema powszechnymi pomyłkami, które mogą sprawić, że twój dom pozostanie duchowo bezbronny. Pierwszym błędem jest używanie przedmiotów religijnych bez prawdziwej intencji duchowej. Wielu wiernych wiesza krzyże, obrazy świętych czy inne symbole religijne, traktując je jak amulety o magicznej mocy. Samo posiadanie tych przedmiotów bez głębokiej wiary i modlitwy drastycznie zmniejsza ich skuteczność. Ojciec Pio mawiał, krzyż na ścianie bez modlitwy w sercu jest jak miecz bez wojownika, nie ochroni nikogo. Pamiętaj, że przedmioty religijne nie działają automatycznie. Są narzędziami twojej wiary, kanałami twojej modlitwy i intencji. Bez duchowego zasilania pozostają jedynie martwymi symbolami. Drugim powszechnym błędem jest koncentrowanie się na oczyszczaniu wnętrza domu przy jednoczesnym zaniedbywaniu wejścia. Wielu z nas dokładnie sprząta każdy kąt domu, być może nawet używając wody święconej do duchowego oczyszczenia pomieszczeń. Tymczasem drzwi wejściowe, główna brama, przez którą przenikają energie, pozostają bez ochrony. To tak, jakbyś dokładnie sprzątał dom, ale zostawiał drzwi szeroko otwarte podczas burzy piaskowej. Bez względu na to, jak często będziesz sprzątać, piasek będzie wciąż się dostawał do środka. Drzwi wejściowe muszą stać się twoim priorytetem w duchowej ochronie domu. Trzecim, szczególnie niebezpiecznym błędem jest mieszanie praktyk duchowych bez odpowiedniej wiedzy. W dzisiejszych czasach, przy łatwym dostępie do informacji z różnych tradycji duchowych, wielu z nas eksperymentuje z różnorodnymi metodami ochrony, łącząc elementy chrześcijańskie z praktykami ze wschodu, szamanizmem czy ezoteryką. Ojciec Pio stanowczo przestrzegał przed takim eklektyzmem. Mawiał, że mieszanie różnych tradycji duchowych nie wzmacnia ochrony, ale ją osłabia, tworząc duchową dysharmonię. To jak próba grania symfonii, w której każdy muzyk gra według innej partytury, zamiast harmonii powstaje chaos. Co łączy te trzy błędy?
Wszystkie wynikają z niezrozumienia fundamentalnej prawdy duchowej. Skuteczna ochrona nie polega na ilości symboli czy różnorodności praktyk, ale na głębi wiary, intencji i konsekwencji. Ojciec Pio uczył, że duchowość to nie supermarket, w którym wybieramy po trochu z różnych tradycji, ale spójna droga, którą podążamy z oddaniem i zrozumieniem. Teraz, gdy już wiesz, jakich błędów unikać, jesteś gotowy poznać metodę ochrony przekazaną przez ojca Pio. Prostą, ale niezwykle skuteczną kombinację trzech elementów, które razem tworzą nieprzeniknioną barierę dla wszelkich negatywnych energii. Ta metoda nie wymaga specjalnych umiejętności ani rozległej wiedzy duchowej. Potrzebna jest jedynie głęboka wiara i dokładne zastosowanie konkretnych kroków. W następnej części szczegółowo wyjaśnię, jak prawidłowo zabezpieczyć drzwi Twojego domu, aby stały się nie bramą dla negatywnych wpływów, ale tarczą, która je odpiera. Co najważniejsze, efekty tej metody są odczuwalne niemal natychmiast. Większość osób, które prawidłowo zastosowały ochronę przekazaną przez ojca Pio, zauważa pozytywne zmiany już w ciągu pierwszych 72 godzin. Przygotuj się na poznanie wiedzy, która może całkowicie odmienić atmosferę Twojego domu i życie Twojej rodziny. Teraz przechodzę do sedna metody ochrony przekazanej przez ojca Pio, która przez dekady była znana tylko jego najbliższym duchowym uczniom. Ta metoda opiera się na trzech świętych elementach, które razem tworzą barierę ochronną tak potężną, że żadna negatywna energia nie jest w stanie jej przeniknąć. Pierwszym elementem jest mały, poświęcony krzyż. Ojciec Pio nauczał, że krzyż nie jest tylko symbolem wiary, to rzeczywista duchowa tarcza, znak zwycięstwa nad złem. Krzyż, który wybierzesz, nie musi być duży ani ozdobny. Ważne, aby był poświęcony przez kapłana. Jeśli nie masz poświęconego krzyża, możesz udać się do lokalnego kościoła i poprosić księdza o poświęcenie. Krzyż należy umieścić centralnie na górnej części framugi drzwi wejściowych. Ojciec Pio podkreślał, że dokładna pozycja ma znaczenie. Krzyż musi znajdować się dokładnie nad środkiem drzwi, tworząc pierwszy punkt energetycznej bariery. Przytwierdzając krzyż, wypowiedz słowa: przez moc tego krzyża chronię ten dom przed wszelkim złem. Drugim elementem są poświęcone gałązki oliwne. W tradycji chrześcijańskiej oliwka symbolizuje pokój i obfitość. Dokładnie te wartości, które chcemy chronić w naszym domu. Gałązki oliwne można poświęcić w niedzielę palmową lub poprosić o to kapłana w innym czasie. Gałązki należy umieścić w kształcie półksiężyca wokół krzyża, tworząc łuk ochronny.
Ojciec Pio był bardzo precyzyjny w swoich instrukcjach. Gałązki powinny być ułożone w taki sposób, aby ich końce były skierowane w dół, symbolizując spływającą ochronę. Podczas umieszczania gałązek wypowiedz słowa: niech pokój Chrystusa panuje w tym domu i w sercach wszystkich, którzy go zamieszkują. Trzecim, może najważniejszym elementem jest woda święcona. Ojciec Pio często podkreślał potężną moc wody święconej, która nie tylko oczyszcza, ale i aktywuje pozostałe elementy ochronne. Wodę święconą można otrzymać w kościele lub poprosić kapłana o poświęcenie wody, którą przyniesiesz z domu. Sposób aplikacji wody święconej jest kluczowy. Należy pokropić nią drzwi w określonym wzorze. 3 krople na lewej framudze drzwi, 3 krople na prawej framudze i 3 krople na progu, tworząc symbol trójkąta. Następnie 7 kropel w formie łuku nad drzwiami, symbolizujących 7 darów Ducha Świętego. Podczas kropienia wodą święconą wypowiedz modlitwę aktywacji przekazaną przez Ojca Pio. Przez moc Krzyża Chrystusowego, przez oliwę pokoju i przez wodę życia pieczętuje to wejście przeciwko wszelkiemu złu. Niech tylko światło, pokój i błogosławieństwo przekraczają ten próg. Amen. Ta modlitwa jest jak duchowy klucz, który aktywuje całą ochronę. Ojciec Pio nauczał, że słowa wypowiadane z wiarą mają realną moc duchową, dlatego tak ważne jest, aby modlitwę tę wypowiedzieć z głębokim przekonaniem i intencją ochrony swojej rodziny. Co dzieje się po prawidłowym zastosowaniu tej metody? Ojciec Pio wyjaśniał, że przy drzwiach chronionych w ten sposób pojawiają się aniołowie stróżowie, którzy stanowią dodatkową niewidzialną warstwę ochrony. Aniołowie ci rozpoznają energię każdej osoby wchodzącej do domu, pozwalają wejść temu, co dobre i korzystne, a blokują wszelkie negatywne wpływy. Marek, lekarz z Poznania, dzielił się swoim doświadczeniem. Byłem sceptyczny wobec tych praktyk, ale jako lekarz zderzałem się z przypadkami, których medycyna nie potrafiła wyjaśnić. Zastosowałem metodę ojca Pio bardziej z ciekawości niż z przekonania. Efekty były zdumiewające. Moja żona, która od miesięcy cierpiała na bezsenność, zaczęła spokojnie spać już od pierwszej nocy po zastosowaniu ochrony. Efekty tej metody ochrony rozwijają się w czasie. W ciągu pierwszych 3 dni zauważysz, że atmosfera w domu staje się lżejsza, jakby zostało usunięte niewidzialne, ciężkie powietrze. Napięcia między domownikami zaczynają się zmniejszać, a komunikacja staje się bardziej harmonijna. Po tygodniu zobaczysz głębsze zmiany.
Członkowie rodziny, szczególnie dzieci, zaczynają lepiej spać. Koszmary nocne ustępują. Konflikty, które wcześniej wybuchały z błahych powodów, stają się rzadkością. W domu pojawia się atmosfera spokoju, która jest wyczuwalna nawet dla gości. Po 2 tygodniach zaczynają ustępować problemy, które wydawały się nie mieć rozwiązania, w tym trudności finansowe. Wielu z tych, którzy zastosowali metodę ojca Pio, doświadczyło nieoczekiwanych błogosławieństw materialnych, nowych możliwości zawodowych, niespodziewanych przychodów czy rozwiązań długotrwałych problemów finansowych. W dłuższej perspektywie dom chroniony tą metodą staje się prawdziwym sanktuarium, miejscem, gdzie rodzina może rozwijać się w atmosferze miłości, pokoju i dobrobytu. To nie tylko ochrona przed złem, ale aktywne przyciąganie dobra. Ważne jest, aby pamiętać o regularnym odnawianiu tej ochrony. Ojciec Pio zalecał powtarzanie całego procesu co 3 miesiące, aby utrzymać maksymalną siłę bariery ochronnej. Dodatkowo, po każdej poważnej kłótni w domu lub wizycie osoby o wyraźnie negatywnej energii, warto pokropić drzwi wodą święconą i odnowić modlitwę aktywacji. Ta metoda ochrony jest jak duchowa tarcza. Nie atakuje nikogo, nie sprowadza negatywnych konsekwencji na innych, a jedynie chroni twój dom i twoją rodzinę przed szkodliwymi wpływami. To czysta, pozytywna energia, która współgra z Bożym pragnieniem pokoju i szczęścia dla każdej rodziny. Teraz, gdy znasz już tę potężną metodę ochrony, ważne jest, abyś działał szybko. Ojciec Pio często podkreślał, że istnieje duchowe okno możliwości, 72 godziny od momentu uświadomienia sobie potrzeby ochrony, w którym zastosowanie metody przynosi najsilniejsze rezultaty. Nie czekaj więc, chroń swój dom już dziś, aby twoja rodzina mogła żyć w pokoju, zdrowiu i dobrobycie, które są Bożym pragnieniem dla każdego z nas. Dotarliśmy do końca naszej wspólnej podróży przez mądrość duchową Ojca Pio dotyczącą ochrony domu. Teraz, gdy znasz już 5 duchowych zagrożeń, 3 niepokojące znaki, które mogą wskazywać na ich obecność, 3 powszechne błędy w ochronie oraz potężną metodę zabezpieczenia drzwi wejściowych, nadszedł czas na działanie. Pamiętaj o tym duchowym oknie możliwości, o którym mówił ojciec Pio, 72 godziny od momentu, gdy poznałeś tę wiedzę.
Ten okres jest szczególnie sprzyjający dla ustanowienia skutecznej ochrony. W tym czasie energia Twojej świadomości i intencji jest najsilniejsza, co znacząco wzmacnia całą procedurę ochronną. Metoda, którą dziś poznałeś, jest prosta, ale niezwykle skuteczna. Nie wymaga specjalnych umiejętności ani wielkich nakładów, jedynie głębokiej wiary i dokładnego zastosowania przedstawionych kroków. Mały poświęcony krzyż, gałązki oliwne i woda święcona – te trzy elementy w połączeniu z modlitwą aktywacji tworzą barierę ochronną, której żadna negatywna energia nie zdoła przeniknąć. By utrzymać tę ochronę w pełnej mocy, pamiętaj o jej regularnym odnawianiu, najlepiej co 3 miesiące. Dzięki temu Twój dom pozostanie duchową twierdzą, bezpieczną przystanią dla Ciebie i Twojej rodziny. W tym momencie chciałbym ofiarować specjalną modlitwę dla wszystkich, którzy słuchają tych słów. Ojcze Pio, święty opiekunie rodzin, prosimy Cię o wstawiennictwo za wszystkimi domami, których mieszkańcy pragną duchowej ochrony. Niech każdy próg stanie się nieprzekraczalną granicą dla zła, a każdy dom sanktuarium pokoju, miłości i Bożej obecności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Jeśli ta wiedza była dla Ciebie wartościowa, jeśli czujesz, że może pomóc innym, podziel się tym filmem z przynajmniej 3 osobami. Ojciec Pio często podkreślał, że kiedy dzielimy się błogosławieństwem, ono powraca do nas pomnożone. Przekazując tę wiedzę innym, nie tylko im pomagasz, ale również wzmacniasz ochronę własnego domu. Napisz w komentarzach: przyjmuję tę ochronę, aby dać świadectwo swojej wiary i intencji zastosowania tej metody. Ten prosty akt jest pierwszym krokiem w procesie duchowej ochrony Twojego domu. Połącz tę potężną metodę ochrony z codzienną modlitwą, a Twój dom stanie się prawdziwą twierdzą światła, do której ciemność nie będzie miała dostępu. Jak długo jeszcze pozwolisz, aby Twój dom pozostawał bez tej wyjątkowej ochrony? Jeśli doświadczasz niewytłumaczalnych trudności, może ich przyczyna nie jest fizyczna, ale duchowa. Ojciec Pio przekazał nam tę świętą wiedzę, aby chronić nasze rodziny. Teraz decyzja należy do Ciebie. Niech ta wiadomość zainspiruje Cię do przekształcenia Twojego domu w prawdziwe schronienie pokoju i ochrony. Pokój i dobro niech będą z Tobą i Twoją rodziną. Amen.